W smartfonach za tysiąc złotych wojna na cyferki trwa w najlepsze. 64 megapiksele, bateria 5000 mAh z super szybkim ładowaniem, 5G. Jakim cudem te firmy są w stanie sprzedawać droższe telefony, skoro już te za tysiaka mają niby taką świetną specyfikację. Bo to tylko cyferki, a w tym filmie zamiast powielać marketingowe slogany, pokażę jaki telefon będzie dla Ciebie najlepszy. Mam tutaj trzy modele, Realme 8, Redmi Note 11 oraz Galaxy A32 5G. Testowane telefony są bardzo zbliżone gabarytowo, mają plastikowe ramki oraz plastikowe plecki. Realme 8 jest smartfonem, który najbardziej przypadł mi do gustu. Jego design uważam za bardzo atrakcyjny, a przez mocno zagięte krawędzie tyłu leży wygodnie w dłoni. Galaxy A32 5G to raczej ten najmniej atrakcyjny wizualnie z tej grupy. Najgrubsze ramki wokół wyświetlacza, najgrubsza bryła urządzenia i w dodatku największa waga. Design raczej przypomina tańsze urządzenia typu Galaxy A13 niż te droższe. Ogromnym plusem jest natomiast kolor, który wybrałem, ponieważ bardzo skutecznie radzi on sobie z odciskami palców. Realme Note 11 jako jedyny ma matowy tył, który już łatwo zbiera wszelakie odciski czy brud, i niestety bardzo trudno go doczyścić. Ma on najmniej zaokrąglone krawędzie i przez to nie używało mi się go wygodnie bez etui. Wyświetlacze. Są one na pierwszy rzut oka bardzo zbliżone, zwłaszcza jeżeli chodzi o ich rozmiar. Ale przy użytkowaniu wychodzi kilka kwiatków. Redmi Note 11 jako jedyny posiada tryb podwyższonej płynności wyświetlacza, czyli odświeżanie 90 Hz. Realme 8 i Galaxy A32 5G mają niestety standardowe 60 Hz. Pod względem jasności najlepiej wypada Redmi, ale wszystkie z nich zapewniają odpowiednią czytelność podczas słonecznych dni. O ile patrzysz na wprost, bo jeżeli pod kątem, to Samsung nie zdaje egzaminu. Galaxy A32 5G ma bardzo słabe kąty widzenia wydajność. Standardowe benchmarki typu Geekbench wskazują, że Realme 8 ma najwydajniejszy procesor, Samsung minimalnie wolniejszy, a Redmi Note 11 jest wyraźnie słabszy. Pokrywa się to ze specyfikacją, bo Realme 8 ma o 50 MHz większe taktowanie od Samsunga, a Redmi Note 11 ma bardzo stare rdzenie Cortex A73, które miały swoją premierę w 2016 roku. Jest ich 4, więc w teście wielordzeniowym ten telefon nie odstaje za bardzo od konkurencji, ale wynik pojedynczego rdzenia jest ledwo powyżej poziomu Redmi Note 7 i poniżej Redmi Note 8 Pro. Jeżeli masz więc kilkuletniego smartfona, może okazać się, że będzie miał wydajniejszy procesor, nawet jeżeli zapłaciłeś za niego 1000 zł. W teście otwierania aplikacji dzieje się natomiast coś na pierwszy rzut oka dziwnego. Redmi 8 z najwydajniejszym procesorem robi to najwolniej, a Redmi Note 11 jest bardzo szybki. Dlaczego? Odpowiedź znajdziemy w wynikach testu szybkości pamięci wewnętrznej, na której znajdują się wszystkie gry oraz aplikacje. Procesor może być szybki, ale jeżeli pamięć jest na tyle wolna, że nie nadąży ładować do niego instrukcji, to urządzenie będzie wolniej wczytywać aplikację. Jeżeli natomiast aplikacja już została załadowana, to jej ponowne odpalenie jest błyskawiczne. I tak jest w każdym z testowanych smartfonów. Może za wyjątkiem Samsunga, które bardzo agresywnie wyłącza aplikację w tle. W grach, na przykład PUBG Mobile, Realme pokazuje już swoją wyższość, bo układ graficzny w tym procesorze jest najmocniejszy i widać to doskonale po tym, jak skromny procent jego możliwości jest użytkowany w tej lokacji testowej. Jednak ma to swoje konsekwencje i Realme 8 podczas gry nagrzewa się najmocniej z testowanych urządzeń. To już natomiast sprawka tego, że procesor w nimi jest wyprodukowany w dość starym procesie technologicznym TSMC 12 nanometrów FinFET, który jest bardziej energo pobierający chłodny od tych w Redmi oraz Samsungu. Wiem, ten film staje się dość skomplikowany, bo daje Wam dużo informacji i może ucieszy Was fakt, że skomplikuje go jeszcze bardziej, bo wchodzimy do kolejnego rozdziału. Aparat. Wszystkie trzy smartfony posiadają cztery aparaty, z czego dwa są kompletnie bezużyteczne. Jest to makro o zawrotnej rozdzielczości kilku megapikseli oraz sensor głębi ostrości, który jest tak świetny, że nikt go nie wsadza do flagowców, a w budżetowcach siedzi ten sam od czterech lat. Możesz powiedzieć, że dość krytycznie podchodzę do zestawu oczek w testowanych smartfonach, ale spójrz sam, te makro się do niczego nie nadaje. Skupimy się więc na tych dwóch użytecznych aparatach i w przypadku każdego z tych smartfonów jest to standardowy szerokokątny oraz ultra szeroki. Przed chwilą widzieliście tą fotkę, ale w trybie makro, a teraz możecie zobaczyć jak to wygląda z głównego aparatu. Z tych trzech zdjęć najbardziej podoba mi się to z Redmi. To zdjęcie jest bardzo trudne do uchwycenia przez smartfony, ponieważ jest tu dużo mocno nasyconych barw, a w dodatku słońce od razu tutaj świeci poza kadrem i uderza w optyki, przez co widać... Flary na każdym z telefonów. Największy spadek kontrastu spowodowany przez flare możemy zauważyć na Redmi. Natomiast jeżeli chodzi o barwy oraz odwzorowanie detali, najlepiej wypada A32, następnie Redmi, a najgorzej Realme. Dużym problemem w Realme jest to, że on bardzo mocno wyostrza te zdjęcia. No, i to przestaje wyglądać jak zdjęcie, a bardziej jak, no namalowane coś pędzelkiem. Teraz to samo zdjęcie, ale na aparacie ultra kątnym. Możemy sobie tutaj zobaczyć znów detal, który najgorzej wypada na Realme. Natomiast ym, co się stało tu na Redmi? To jest całe rozpikselowane. Zdecydowanie najlepszą fotkę zrobił Samsung. Jeżeli natomiast nie przybliżamy sobie tak mocno tych fotografii, tylko tak patrzymy ogólnie, to każde jest ładne. I jedną rzeczą, którą chcę zauważyć jest to, że kąt widzenia w Galaxy A32 jest zdecydowanie szerszy niż u konkurencji. Widać, że jest tu zdecydowanie więcej uchwycone w porównaniu do innych fotografii i to samo po przeciwnej Stronie. A tutaj zdjęcie z trybu portretowego. A32 nie uruchomił w ogóle tego trybu portretowego. Realme dał bardzo fajną fotkę, natomiast <ścoughs> co to jest, nie wiem działo się to jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty raz. Tutaj mamy już nieco gorsze warunki oświetleniowe. Różnicą, którą widzimy na pierwszy rzut oka jest to, że fotka z Redmi jest sporo ciemniejsza. Jednak nie powiedziałbym, że ona jest mniej detaliczna w porównaniu do konkurencji. Na pewno te fotki z Redmi są bardziej zaszumione. Natomiast, no, detale nadal tu jakiś jest, prawda? W trybie nocnym karty odwracają się. Teraz Realme jest tym najciemniejszym. Natomiast pod względem detali na Redmi dzieje się coś kompletnie nieciekawego. W tym smartfonie jest zdecydowanie zbyt mocne odszumianie w trybie nocnym. A skoro mowa o nocy, no to macie fotkę nocną. Wszystkie te trzy telefony uchwyciły yy, katastrofalne zdjęcie, ale, ale, ale. To jest ultra szerokokątny obiektyw i ten aparat robi gorsze zdjęcia niż ten główny. Natomiast A32 oraz Realme oferują tryb nocny dla aparatu ultra szerokokątnego. Takiego trybu nie posiada Redmi. Nie skomentuję tego, co się tu stało na 2, bo <ścoughs> co to w ogóle ma być? Ale fotka z Redmi stała się sporo, sporo lepsza. Jeżeli popatrzymy sobie na tablicę, to na 2, nic nie widać, natomiast w Redmi ten poruszający się tekst nie jest to tak dobrze widoczne. Na głównym obiektywie każdy z tych aparatów ma tryb nocny. Redmi nie ma tego trybu jedynie na aparacie ultra szerokokątnym. Na A32 nie podoba mi się, że te zdjęcia na głównym aparacie w nocy są bardzo takie szarawe bez kontrastu. Jednak Redmi znowu ma pewien problem. Możemy tutaj zauważyć, że przez to, że on łączy w tym trybie nocnym kilka zdjęć, to nie potrafi wykluczyć przesuwającego się napisu. Jest to drugi poważny problem tego telefonu. Natomiast trzecim problemem Redmiego jest to, że przy bardzo sobym oświetleniu te fotki stają się kompletnie bezużyteczne. Konkurencja jakoś umiała uchwycić w miarę naturalny kolor. To jest w miarę naturalny, ponieważ te kolory też są niepoprawne, ale w ogóle nie można tego porównywać do tego, co zrobił Redmi. I to nie jest jedno zdjęcie, to jest kilka zdjęć, on ciągle znowu się myli przy tych zdjęciach. Wszystkie trzy zdjęcia były robione na trybie portretowym, czego nie widać po redmi i po Ridmi. Natomiast na 32 widzimy, że zostałem wycięty z stła. I to mnie bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczyło, ponieważ światła tutaj jest bardzo mało, a ten telefon nie zrobił tak naprawdę żadnego błędu w wycięciu mnie stła. Natomiast bardzo dużym problemem Samsunga jest kolorowy szum. Jest go naprawdę bardzo, bardzo. Dużo. Teraz widzicie fotkę znów z trybu portretowego, ale przy dobrym świetle. Jednak telefony nie mają łatwego zadania, ponieważ robię je pod światło. A32 zrobił zdecydowanie za ciemną fotkę, i w dodatku tutaj nie udało mu się wyciąć mnie z tła. Widząc jakie duże problemy A32 ma pod światło, zdecydowałem, że zrobię fotkę znów pod światło, ale nie w trybie portretowym. I uwaga! Jednak A32 nie jest słaby, więc słabizna A32 polega na trybie portretowym. Natomiast tutaj możemy zwrócić uwagę na kolejny, czwarty już problem Redmi'ego. Ten telefon bardzo często pod światło robi kompletnie za ciemne zdjęcia. Teraz z kolei ocenimy sobie nagrywane filmy. Pierwsze co można zauważyć, to że telefon po lewej, czyli A32, jako jedyny ma stabilizowany obraz. Konkurenci tego niestety nie oferują. Na A32 możemy zauważyć bardzo dużo detali w cieniach. Jednocześnie A32 przechwyciło najwięcej detali ze świateł. Na Redmi niebo jest kompletnie przepalone. Teraz matryce główne. Co się rzuca pierwsze w oczy? No chyba to, że Redmi nie ma żadnej stabilizacji. Obojętnie jaki aparat, obojętnie jaka rozdzielczość, ten telefon nigdy nie ma stabilizacji. To jest według mnie największa wada tego telefonu. Nagram sobie jeszcze. Teraz Xiaomi Redmi Note 11. Zwróćcie uwagę na dźwięk, ponieważ wiatr jest dość silny dzisiaj. No i jeszcze Realme 8. Ten telefon ogólnie najbardziej mi się podoba, jeżeli chodzi o jakość nagrywanych filmów. Z tych wszystkich trzech telefonów, zobaczymy czy na Snapchacie, też jest. E, najlepsza jakość tego telefonu. Bateria. Powiem krótko, każdy z testowanych smartfonów ma świetną baterię. Różnice w czasie pracy między nimi są minimalne i kompletnie nie brałbym tego pod uwagę. Przy takim normalnym użytkowaniu wystarczają na dwa dni. Wifi i zasięg. Szybkie dwa testy. Pierwszy blisko routera. Najlepiej wypada Samsung. Nic dziwnego, bo ten procesor ma największe możliwości, ma nawet 5G. Czy Samsung da więc najlepszy zasięg i prędkość? Nie. Zupełnie odwrotnie. Samsung wypada najgorzej, kiedy siła sygnału jest kiepska. Z jednej strony masz więc najlepsze prędkości, jeżeli masz dobry zasięg, a z drugiej strony najgorsze prędkości przy słabym zasięgu. No to są telefony za 1000 zł. Na czymś musiano oszczędzić, i w przypadku Samsunga oszczędzono na antenach. Głośniki. Sami posłuchajcie. Najlepiej wypada zdecydowanie Xiaomi. Dźwięk jest bardzo czysty i mamy głośniki stereo. Lilmi wypada już gorzej, ale Samsung, no nie wiem, czy powstała jakaś nowa kampania recyklingowa i wstawiają głośniczki z Samsunga Galaxy Core Prime VE LTE. Kiedyś mieli taką nazwę budżetowca? Podsumowanie. Eh, dużo informacji, dużo przemyśleń. Nie ma tutaj jednego telefonu, który mógłbym polecić w ciemno każdemu. Wszystko zależy od Twojego użytkowania. Realme posiada najlepszy procesor, ale jest wykonany w starym procesie technologicznym, więc nagrzewa się bardziej od konkurencji. Ma jednocześnie wolną pamięć wewnętrzną, więc tej wydajności procesora nie widać. Póki nie chcesz grać w gry. Można więc powiedzieć, że to smartfon dla graczy, ale z drugiej strony ma naprawdę solidny aparat w tej cenie. Najlepiej leży mi w ręce i jakoś najbardziej mi się spodobał. Najbardziej spodobał mi się może z powodu tego, jakie podstawowe wady mają konkurenci. Samsung ma najlepszy aparat wśród telefonów do 1000 zł. Jako jedyni w cenie, pakują elektroniczną stabilizację obrazu do ultraszerokiego obiektywu. Jako jedyni w tej cenie, mają makro, które do czegokolwiek się nadaje, ale te wszystkie rezultaty wyświetlasz na ekraniku, który jest jednym z najgorszych, jakie możesz dostać w tej cenie. Jak będziesz chciał odsłuchać nagranego wideo, to usłyszysz dźwięk. Z naprawdę kiepskiego głośnika. Xiaomi Redmi Note 11 ma najszybsze ładowanie, najlepszy ekran, ale aparat zbyt często kompletnie nie zdaje egzaminu. A co gorsze, żaden aparat nie ma stabilizacji. Stop. Przed każdą publikacją filmu staram się weryfikować dane, które podaje. I okazuje się, że Note 11 ma stabilizację. Ja Oglądam sobie tu porównanie. Note 11 jest stabilny, ale nie jest stabilny Note 11 Pro 5G. Co. Wyższy model nie ma stabilizacji, okazuje się, że wyższy model też ma stabilizację, także o co chodzi? Gość nagrał 1 lutego film i stabilizacja w note 11 działała, a później zrobili oprogramowanie, na którym stabilizacja już nie działa. Nie wiem, czy w Note'cie 11 Pro 5G do tej pory nie działa, ale to wygląda śmiesznie. Niższy model <noise> i ma stabilizację, a wyższy model nie ma. Jakość oprogramowania Xiaomi to jest po prostu żart. I co ja mam powiedzieć, że stabilizacja w tym telefonie jest, czy jej nie ma? Może mam powiedzieć, że no, stabilizacja jest w zależności, jaką masz wersję oprogramowania. Być może na twoim telefonie będzie taka wersja, na której ona działa. Być może, więc kupujesz kota w worku za 1000 zł. Brawo! Widać więc, że telefony za 1000 zł wymagają od ciebie kompromisów i według mnie to Realme 8 jest zwycięzcą tego testu, bo po prostu ma najmniej denerwujących wad i jest to smartfon, który ogólnie ma wszystko dobre. Miałem te telefony odnieść do innych i wydaje mi się, że najlepiej przedstawi to ta tabelka. Zatrzymajcie film, przeczytajcie sobie uważnie. Postarałem się zebrać informacje, które mocno wpływają na użytkowanie, a o których nie dowiesz się ze słuchaj specyfikacji. Daj znać w komentarzu, czy taka forma szczegółowego odcinka Ci się podobała. A teraz zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu. Nie wiem, czy ciekawy, bo YouTube sam decyduje, co tutaj pokazuje, ale jeżeli go klikniesz, to naprawisz mi watch time na kanale i będę wyżej w rankingach wyszukiwania. I za tą piękną szczerość możesz mi zostawić łapkę w górę. Pozdrawiam.